Zamówiłam ostatnio Charlie rakietę i piłki do tenisa minionkowe. No i chciałam, żeby sama sobie otworzyła tą paczkę, <laughs> natomiast przesadziłam z praniem. Wyprałam Luki kurtkę i po prostu jest jeden wielki flak. Puchową kurtkę. W środku się zbiły takie kulki. Jezuniu, no. Na za długi program chyba nastawiłam. I wpadłam na pomysł, że pamiętacie ją? Ona była taka puchowa, fajna, duża. I wpadłam na pomysł, że wrzucę tą piłkę tenisową, żeby tak rozbić, nastawię na suszenie. Kupiłam takie specjalne piłki niebieskie z takimi kolcami, ale gdzieś się, kurczę, zgubiłam. Nie wiem, gdzie je dałam. No jeszcze nowe, nieotwarte, zapakowane. Widziałam takie piłeczki, że się wrzuca. Tylko nie wiem, czy to nie były jakieś specjalne udawane do tenisa. No nie wiem, <laughs> jeszcze coś zrobię z tą piłką. Spróbuję. Pewnie teraz zamknę, włączę, wrzucę to, a wy napiszecie: Boże, nie rób tego! Uhu, udało się! Dałam taki program na godzinę 50 około. I to jest taki program właśnie do suszenia kurtek. Wrzuciłam te trzy tenisowe piłeczki, także przydały mi się. I jest kurtka, jest gruba, puszysta. Także jeżeli tak wam też się stanie, to polecam wrzucić do suszarki.